Dzisiaj jest dobry dzień do nagrywania.
Co?
O, fuck.
<laughs> Witajcie, jestem Knugi, gra ze mną dzisiaj Wota Lukaso.
Lukaso. Siema.
I powiem wam szczerze, dzisiaj moje teksty dobijają. <laughs> Kulka.
No zmień auto, albo wybierz auto.
<laughs>
Ej, wybierz auto, nie?
No, wybierz auto.
Masz Mercedesa.
Dawaj ten. Spierdalamy od pocisków part 2.
Załadować kulki.
<laughs> Jeszcze nie.
Czekaj, też wezmę kulkę tego.
<clears throat> O, wróciło. To dawaj tym jadgiem.
Piździkowaty.
Ty, zwycięstwo? Jakim cudem?
No to się dziwię.
Czaisz, mamy tyle samo expa.
Ej.
273.
To ja nic nie zrobiłem.
Łącznie 1K na minus. <laughs>
Co ty?
No.
Jestem 2 do przodu. 2,5.
Czyli ty masz 1,5 na plus.
2,5.
<laughs> Bo ja mam 1K na minus.
Nie dzielę się z tobą. Ta. Nie powiedziałeś o jeszcze jednym znajomym.
No jakim?
O Julianie.
Mhm. A co mam powiedzieć?
A już. Co się zaraz odezwie?
No. Za 30 sekund. Trochę więcej.
Mi się jeszcze nie załadowało.
O, 30 sekund.
Patrz, jaka mocarstwo jesteś.
No, dlaczego ta kulka poleciała w gąsienicę?
Moje kulki lepiej trafiają.
Hello.
Dobra, gdzie by tu jechać? Mam takie pytanko.
Nie wiem.
TMS 1.
Gdzie?
No u nas, a pierdol.
A, Adam Major.
Jestem gotów zachwycić cię swoim boskim tańcem. Włączaj!
Chcesz kulko w gąsie? Nicę?
Przed chwilą mnie rozdałeś, chyba 3, jeśli się nie mylę. Tam szóste.
No dać! Rozjebę każdego. <laughs>
<laughs> O fuck. Zrobimy im zero Amba Fatima. <laughs>
File to jeden. <laughs> O, MS1. <laughs>
Liczymy.
Ty, a gdzie ja mam jechać? A, tutaj. Sobie stanę. Na płaskiej górce. Płaska górka. Protect the MS1.
Jestem groźny. Groźniejszy niż ci się wydaje.
O, a teraz naprawili ten bug, że ten... Że... No, że nie wraca na...
Kto nagrywa? On.
Rozwalić go.
Mikroknugi. Bakteria.
<laughs> No. Ej, już przegrywamy. Ej, mogę? Co mogę, żeż?
Co, on chce nagrywać? Powiedz, że jest już pełny pluton. Chyba, że ma premium.
Zarapować mój wokal.
Pisać. <laughs> Czekaj, bo NMS mi przyszedł, czy coś tam.
Piszą? Piszą.
Where is my telefon? A, dobra.
Rozwal mnie ktoś. <laughs> Chcesz gąsienicę? Jak ja lubię gąsienicę. Ale patrz, są niekulturalni ludzie. Zdejmują gąsienicę, a potem ich nie nakładają.
Rozwal mnie ktoś.
Żadna samiczka nie oprze się magii wrotek i dysko.
<laughs>
Kurde. KWK lepiej.
Chciałbym się całować, ale nie mam warg. No ale daj dzioba, no.
O, masz.
No masz, zasłużyłeś sobie.
Co to było?
Fajna muzyka. Pomogę ci.
Dzięki. No chłopie, ja tutaj wszystkich rozwalam.
Pokaż, kogo mam zniszczyć.
Kurde.
A wysyć ten twój kudłaty łeb.
Jeszcze trochę i zwymiotuję!
No.
Dobra, te deki w kontrnatarciu. Epic Music.
Się zdaje, czy coś tu śmierdzi.
Ej, mamy towarzystwo.
Gdzie?
U góry są dwa jak pantery.
Chyba PZ4.
Pantery!
Chłopie, ja je rozwalę.
Jak? Na tarana jadę. O!
Nie! Wycofaj się.
Czas mi tego dosz.
No.
Tu je. Jasne. Weźcie mnie ktoś osłaniajcie. Ja się boję Matyldy.
Rozwal mnie ktoś. <laughs> Jeszcze on żyje?
<laughs> Też się dziwię. To wal. <laughs> A gdzie jesteś? Ej, widzisz, ej, widziałem, ej, patrz, gdzie on jest.
Gdzie?
A nie, to był Lux, pardon.
A gdzie on jest? Bo nie widzę na mapie.
Widziałem, że MZ1 wjechała tutaj. Patrz, tu wjechała, między nimi wszystkich.
Napiszę J5?
Ja powiem, że 5. Jak to 5? Konia. Gdzie? 4.
Boję się.
O, MS1.
9-0, tam. Są takie bloki 9-0? O, Kaman, stuk się obudził.
<laughs> Widzę.
Już po nas.
Jeden HP mu został.
Dla MS?
No co kamad. O matko, ale tak.
Proszę, skosztuj moich koreczków ze serem.
Rykoszet.
Żadna samiczka nie oprze się magii wrotek i dysko. Dlaczego łakomie spozierasz na moje pyszne nogi i mój soczysty schab?
Brawo.
Albowiem jestem mądrzejszy pingwiny.
Chłopie, jeszcze to wygramy. No co jest?
Królewski zadek.
O, przykro mi.
Idź zrób coś albo hańba ci.
O matko.
Grilli trzeba zabić, bo...
Iwan, masz chorobę serca. Seroca.
Tutaj jest ten... Jadk.
Te.
Kurde, gdzie on strzelił?
W gąski poszło.
<laughs>
<laughs>
No, naprawdę. Kąski poszło.
Czekaj, nie widzicie.
Ty, on mnie nie widzi! <laughs> On mnie nie widzi.
Ale Matylda cię widzi. I może w gąski pójdzie.
<laughs> No. O ty, pociski mi chyba nie. Ładowniczego mi zepsuli.
<laughs> Fail trzeci.
O kurde!
Fail numer 3 już dzisiaj.
Tak.
<laughs> Ładowniczego mi zepsuli. O, albo ostatnio oglądałem Grzechu 40, co bardzo polecam ten kanał.
No.
I ten, naprawy ładowniczego.
<laughs>
<laughs> O ile człowieka można naprawić, nie?
No. Można tego uleczyć, ale naprawić?
<laughs>
<laughs> To ja też napiszę cześć. <laughs>
Ty masz jeszcze to ograniczenie na 15 minut nagrywania.
Ja? Nie, już dawno ten... <clears throat> No. No, wykorzystałem. Nie, no zdjąłem te ograniczenia. Dobrze, ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że to była fajna bitwa.
Nie, to była piąta bitwa. Nie pokazałem klasy.
No... Dobra, nieważne. Chodzi o to, że była zabawa, nie? Że przynajmniej ludzie nie chcą mnie oglądać.
Jasne.
Siema.